Cześć, jestem Filip.
Cześć, jestem Sebastian. Jesteśmy organizatorami manifestu 11 lutego we Wrocławiu.
11 lutego Wrocław razem z całą Polską i z całą Europą wyrazi swój sprzeciw przeciwko podpisaniu ACTA. W jednym czasie, w jednym dniu cała Europa będzie manifestować przeciwko rządowi, swoim rządom, by pokazać, że nie zgadzamy się na podpisanie tego dokumentu, który ogranicza wolności w internecie, wspiera korporacje.
Nie możemy wierzyć w zapewnienia naszego premiera o tym, że ta ustawa nie będzie ratyfikowana. Nie możemy pozwolić, żeby nasz rząd zrobił co chce bez naszej zgody. To my jesteśmy suwerenem i my powinniśmy decydować tak naprawdę, w jaki sposób oni nas reprezentują.
Byliśmy na improwizowanym kongresie wolnego internetu. Spotkaliśmy się z organizatorami innych miast. Widzieliśmy ministra Boniego. Odpowiadał na nasze pytania. Widzieliśmy również konferencję i rozmowę z internautami, które zorganizował premier Tusk. Praktycznie nie było odpowiedzi, konkretnych odpowiedzi od nich na żadne zadane przez nas pytania. Wszystkie odpowiedzi były wymijające i bardzo ogólnikowe i widać, że premier Tusk stara się tylko przedstawić siebie jako osobę, która chce rozmów. Udaje, że nie było wcześniej przesłanek, by takie rozmowy z narodem prowadzić.
Zapraszamy 11 lutego pod Urząd Wojewódzki we Wrocławiu i pod urzędy wojewódzkie w innych miastach Polski. Będą tam organizowane manifestacje. Pokażmy, że jest nas bardzo dużo.
O godzinie 16 w tą sobotę, 11 lutego, pod Wrocławskim Urzędem Wojewódzkim. Wszelkich informacji będziemy udzielać na mediarp.pl. Tam będą rozpisane manifestacje ze wszystkich miast. Będą kontakty do organizatorów z innych miast, więc wszelkie informacje odnośnie manifestacji, odnośnie samych ACTA można się dowiedzieć z tej strony. Pokażmy Europie, że Polska dalej walczy, bo my to rozpoczęliśmy tutaj i Europa za nami poszła, więc głupio by było, żebyśmy pierwsi się wypalili.